Dzień dobry YouTube, witam Was w kolejnym vlogu. Tak, dzisiaj Was wita operator, gdyż Agi, mistrz nieogarniętości, jeszcze nie jest gotowa. Jak zwykle. Ja już czekam, ubrany, gotowy. A tu jeszcze finish touch make-up. A reszta w aucie. Tak, kochanie?
Tak. Podkład, korektor, puder, obowiązkowo w domu.
Tak. Lili tu wariuje. Najlepsze jest to, że lubi wkładać te kulki silikonowe do klapek. I zawsze do jakiegoś klapka wrzuci i się tak bawi. A jak przychodzi wieczór, idziemy spać, to nie możemy znaleźć żadnej kulki i szukamy jej cały czas. Nie możemy jej znaleźć, kładziemy się spać, gasimy światło, a Lili wyciąga kulki z zakamarków swoich i zaczyna się bawić. No to wtedy operator pyk, światełko, zabiera kulkę, koniec zabawy, idziemy spać.
Za chwilę.
A za 5 minut słyszę prr, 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 a tu lata z następną kulką. A operator znowu pstryk, światło i znowu zabiera kulkę. I tak z 3-4 razy, zależy ile kulek sobie schowa. Także ma zabawę z nami wieczorem, tak Lili? Lubisz się bawić z nami?
Bo ona tak dostanie kolację, wyśpi się, my idziemy spać, a ona się robi aktywna wtedy.
A ona zaczyna szaleć.
I wtedy ja śpię nad ranem, jest na przykład czwarta, piąta, szósta, różnie, tutaj są wahania. Wtedy przychodzi i się obciera moją głowę.
Mrał, mrał. Także tak, taka sytuacja, taki dzionek, zaczynamy nowy.
Paskudna pogoda.
Tak lało przed chwilą jak z cebra, na szczęście przeszło i jest w miarę pogoda. Jedziemy do pracy.
Jesteśmy już w domu, słuchajcie, z małymi zakupami dla Lili. Tutaj zapakowany już piórnik do wysyłki, koperta jest zaadresowana. Zapomniałam się wstąpić na pocztę, jutro po pracy muszę koniecznie podjechać, żeby jak najszybciej piórnik doszedł do synka naszych znajomych. A tutaj zobaczcie, co kupiłam Lili, nową zabawkę. Takie pompony, ale one są tak miękkie. Zobaczyłam właśnie to w zoologicznym i tak chapnęłam przed samym wyjściem. Lili! Lili! Chodź tutaj. Jak ci się podoba nowa zabawka? Fajna? Ty mi lepiej daj jeść, Agi, a nie kuś mnie tu zabawkami, co? Fajna? Zobacz, jaka milutka. O, będziemy się bawić. Tak, nie pokazuję kota, tak? Ale to jeszcze nie wszystko. Zobacz, co ci kupiłam.
Dominik jak kiedyś był kupić żwirek, dostał gratisa małą saszetkę tej karmy. Bardzo fajny skład i powiem Wam, że bardzo ją polubiła, dlatego jej kupiłam, będę jej zmieniać, raz będę jej dawać właśnie tą karmę Aplauz, a raz będę dawać jej tą.
I to nie koniec.
I to nie koniec, słuchajcie, co to jest? Narożnik, musimy ją oduczyć drapania kosza. Zanim wymienię kosz, najpierw muszę ją oduczyć, żeby po wyjściu z kuwety, bo ona tak ma, nie wiem czy wasze koty też tak mają, ale nasza Lili po wyjściu z kuwety zabiera się za kosz na pranie. Dlatego chcę ją oduczyć, żeby zamiast kosza drapała właśnie tutaj. I to jest taki narożnik, który operator przyczepi do ściany i mam nadzieję, że będzie tutaj drapać.
Ona czuje chyba te.
Co czuję? A tutaj jest jakaś saszetka. O! I z tego, co mi się wydaje, powinniśmy posypać listwy i prawdopodobnie ten proszek, czy nie wiem nawet co to jest, sprawi, że kot będzie przychodził do drapaka i będzie drapał.
No dobra.
Także super! No zobaczymy, ale czuję, słuchajcie, chyba czuję, bo strasznie wącha. A ja wam zaraz pokażę, jak testowaliśmy zabawkę w zoologicznym z operatorem.
Zaraz sprawdzimy.
Stoimy w zoologicznym i ja mówię, patrz jakie fajne nowe zabawki, wziąć coś Lili, a operator, a ona chyba już taką ma. Ja mówię, no weźmiemy jej jedno za 3 eryki i wzię.
Ja mówię, a co ja jestem? Lili, żeby wiedzieć, czy się będzie bawić tym.
A ja mówię do Dominika tak, Dominik, chodź przetestujemy. Babka w zoologicznym się tak śmiała. Powiedzieć, sobie pomyślała, dwa stare pryki się bawią zabawkami dla kotów.
Tak, dokładnie.
Operator tutaj działa. Co tutaj się dzieje? A najbardziej zainteresowana siedzi tu, bo wie, że na blat w kuchni nie wolno. Podobają ci się pompony. Rozpakowuję właśnie zakupy z Tesco i zobaczcie, co dzisiaj kupiłam. Desery z Alpro, orzech laskowy i czekolada. Ciekawa jestem, czy to będzie przypominało w smaku budyń. No zobaczymy, jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Wiecie, że ja bardzo lubię produkty z Alpro, bo lubię jogurty, lubię mleko migdałowe, waniliowe, także będziemy kosztować. Dajcie znać, czy wy jadłyście. Ja dzisiaj raczej się nie skuszę, ale jutro do pracy na pewno zabiorę sobie do lunchu. A teraz czas na obiad. Operator już ma, więc ma to o tyle dobrze, że jego obiad już się grzeje, a mój niestety muszę przygotować od podstaw, bo będę robić placuszki z cukinii. Najważniejsza informacja. Słuchajcie, mamy choinkę, mamy ozdoby. Kupiliśmy ostatnio choinkę, ja również udałam się po ozdoby. I byłam przekonana, że dopiero połowa listopada, więc spokojnie wszystko zdążę kupić. Ku mojemu zdziwieniu wchodzę do sklepu, miałam upatrzone gałązki, bardzo ładne, zobaczcie je na pewno na początku grudnia. Wchodzę do sklepu, widzę jedną i pytam się, czy mogę prosić kolejne. Myślałam sobie, że gdzieś mają na magazynie, a pani mi mówi, nie, to jedynie gałązki, które są gdzieś włożone w wazony, są jeszcze na sprzedaż, więcej nie mają i gałązki się już nie pojawią. Po prostu jak się wyprzedadzą, to tyle. Także od razu kupiłam bombki, wszystko. Operator jak zobaczył, ile zapłaciłam za ozdobę na choinkę, słuchajcie, był siny, siny w sekundę.
To się przeżegnałem się nogą.
Przeżegnał się nogą w sklepie, no ale jak się choinkę zmienia, no to i koszta są, nie ma tak. A ozdoby są naprawdę przepiękne, cudowne.
Mi się bardzo podobają. Zresztą taki plan, taki zarys choinki miałam już w tamtym roku, że właśnie w tym kierunku będę szła, jeżeli chodzi o choinkę. Także super. Mam nadzieję, że wszystko, co kupiłam, wystarczy, że nic nie będę musiała dokupywać, bo choinka jest dużo większa. Choinka ma metr, nie,
2,20.
2,28, także
Trzeba będzie przebić się do sąsiada.
tak, szubek będzie u sąsiada, a reszta będzie u nas. Kot szaleje. Przypowiem wam, że jeżeli chodzi o tą listwę, którą operator przyczepił, ten drapak w postaci listwy, nie ma zbytniego zainteresowania jak na razie. Zobaczymy, ale nie korzystała jeszcze z kuwety. Może jak skorzysta z kuwety, to wtedy pójdzie podrapać. A zaraz zabieramy się za pazurki. Miałam jej ostatnio obcinać, ale zapomnieliśmy, także muszę jej obciąć, bo już ma dość ostre. Powiem wam, że jak wbijała dzisiaj w drapak, to z przerażeniem patrzyłam, jakbyś tak dorwała do mojej ręki, co by z niej zostało. Dobra, więc tak trochę dzisiaj mam do zrobienia. Była ostatnio przerwa, czyli wczoraj nie było filmu, po prostu brakło czasu, praca, dom i no niestety, czasami mówiłam wam zresztą, że takie sytuacje mogą się zdarzać, że może filmów czasami nie być. A zobaczcie, gdzie czekają ozdoby na choinkę, czyli bombki i cała reszta. Tutaj zawsze w kabinie prysznicowej stoją lampy, ale z racji tego, że nie mam gdzie ich dać, nie chcę ich upychać, bo niektóre z nich są bardzo delikatne, dlatego stwierdziłam, że lampy postawię tutaj, czyli o, w łazience, tej mniejszej. A wszystkie ozdoby, bombki, stroiki, niestroiki, szpic, wszystko położę tutaj. Wiem, że na pewno Lili wielokrotnie nurkowałaby w tych torbach, zniszczyłaby te delikatne bombki, także chyba to jest najbezpieczniejsze <laughs> miejsce w całym domu. A jeżeli chodzi o pomieszczenia gospodarcze, to po prostu nie mam gdzie włożyć, więc czekają tutaj. Słuchajcie, zobaczcie, szybki sneak peek. Uuu, ale będzie ładna choinka w tym roku, już się nie mogę doczekać. A ja wrócę jeszcze do choinki, bo ostatnio właśnie jak poruszałam temat, że kupiłam ozdoby, że nową choinkę szukamy, to tamto, to wy pisałyście mi, że nie wiadomo jak to będzie z choinką, że Lili może jednak ją przewrócić, spinać się, może się bawić bombkami.
Płot założymy. Pod napięciem.
Tak, operator <laughs> powiedział, że rozstawi płot pod napięciem. No, to operator też cukierka z choinki nie zdejmie. W każdym razie ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest kot i ja wiem, co ją interesuje. Jeszcze bombki huśtające się na choince to tym bardziej. No nie wiem, zobaczymy. Ja na pewno będę się starała jej tłumaczyć tak jak za każdym razem, bo ona ma miejsca, gdzie jej wolno i gdzie jej nie wolno. Nie wolno jej na stół, już wam to mówiłam. Od razu jest ściągana, albo jej mówimy Lili schodzi i ona od razu schodzi, albo tak samo jest blat w kuchni. Tam nie wolno jej wejść, chociaż słuchajcie, wczoraj to był taki surprise. Ja byłam zajęta czymś w sypialni, operator też był zajęty i spokój kota nie ma, w sensie nic, tylko buszuje w dwóch niedostępnych miejscach, czyli stół albo blat w kuchni. Ja wchodzę, a ta na ciepłym, nie gorącym, zaznaczam, ciepłym blacie kuchenki elektrycznej sobie leży.
Ja ją zobaczyłam, to pierwsza myśl, Jezu, niedawno gotowałam. Od razu podbiegłam, sprawdzam, ale kuchenka była na szczęście letnia. Ale zobaczcie, jak trzeba uważać przy tak małym kocie, bo ona przypuszczam, że w każdej chwili może się władować nawet i na gorący, chyba że jest aż tak ostrożna. Ale dobra, nie o kuchence mowa, tylko o choince. Także powiem Wam szczerze, że zobaczymy, jak to będzie. Też jedna z Was mi podpowiedziała, żebym rozstawiła choinkę i sprawdziła. Powiem szczerze, że nie chce mi się, bo tak, ona tutaj sobie stoi, zapakowana, musiałam ją całą rozpakować, złożyć ją w całości i potem rozłożyć, no bo nie będę jej przez 2 tygodnie trzymać w mieszkaniu, bo jest mi jeszcze niepotrzebna. Także nie wiem, nie będę rozkładać choinki. Co ma być, to będzie, ja będę starała się jej tłumaczyć. Poza tym, tak samo jak i w ubiegłe lata, jak i rok temu, my będziemy mieć wolne. Nie wiem dokładnie, po 20 na pewno grudnia już nie będziemy chodzić do pracy, wrócimy dopiero w styczniu, taka sama przerwa jak i w tamtym roku, także będziemy razem z nią, a jak już wrócimy do pracy w styczniu po nowym roku, to choinkę po prostu rozbierzemy i wtedy będzie <laughs> bezpieczna, bombki będą schowane. Co ma być, to będzie, trudno. A ja gotuję, oprócz tego, że dla siebie robię placuszki z cukinii, bo operator miał kotleta, to tutaj rozgrzewam patelnię. Ciasto już jest przygotowane, jutro będą krokiety. Tak, Dominik ostatnio do mnie mówi tak, Aga, już tak dawno nie jadłem krokietów z pieczarkami, zrobisz? Ja mówię, dobra. No, sprawdza się, nowy drapak na ścianie. Tak, drapiemy, drapiemy, ślicznie. Powiem Wam, że cały czas nam jednak nadal drapie ten kosz, no ale jest nieprzyzwyczajona, wiadomo, dla niej to jest nowość. Za każdym razem jak zaczyna drapanie kosza, to podchodzimy albo ja, albo Dominik, dajemy ją tutaj właśnie do tego drapaka na ścianie i ona od razu zaczyna drapać tutaj. <laughs> Nie, też mogą paść pytania, dlaczego nie damy jej takiego drapaka normalnego, który kupiliśmy. Słuchajcie, ona tam ten drapak po prostu, mówiąc krótko, olewa. Nie interesuje ją, rzadko kiedy pójdzie i powspina się, cokolwiek zrobi. Miałam też w planie kupić jej taki duży drapak, ale zastanawiam się, czy po prostu no, nie będzie zbędny tak jak ten niski. No zobaczymy, zobaczymy. No na razie ona ma dopiero 5 miesięcy, więc może jak będzie starsza, będzie bardziej zainteresowana. No nie wiem, czas pokaże, tak? Ale spanie, które jej kupiłam, nie jest w ogóle używane. <laughs> Leży cały czas schowane pod łóżkiem. Próbowałam w różne miejsca położyć w mieszkaniu, gdzie ona się kładzie, ale słuchajcie, w większości ona co jakiś czas te miejsca zmienia i śpi ciągle gdzie indziej. Raz położyłam pod kaloryferem u nas, bo obrała sobie miejscówkę pod kaloryferem u nas w sypialni, zaraz pod firanką. Słuchajcie, firanka dosłownie leży na niej i ja położyłam to posłanie, raz też koc położyłam, żeby było nisko. Nie poszła spać, także nie wchodzę jej w paradę, nie kładę już spania tam, gdzie ona śpi, bo to po prostu nie ma sensu. Śpi tam, gdzie chce i tyle. Ja przed chwilą skończyłam rozmawiać z moimi rodzicami i słuchajcie, mam przepis na pasztet z dyni lub dynię możemy zastąpić cukinią. Ja będę chciała zrobić pasztet z dyni, postaram się jutro poszukać dyni, jak mi się tylko uda, to na weekendzie sobie przygotuję. Wspominałam Wam również, że ostatnio bardzo mało jem wędlin, jakoś nie smakują mi tak jak dawniej, zresztą one są tak nafaszerowane Różnymi solankami, że na sam smak mam dość, dlatego jak tylko moja mama wspomniała o przepisie na pasztet z dyni, to ja od razu powiedziałam, musisz mi podyktować, bo muszę zrobić. I słuchajcie, zapiszę sobie, bo on jest napisany na razie na brudno. Na szybko. Brudno, kto pamięta brudnopisy z czasów szkoły, nie wiem, czy jeszcze w młodszych klasach brudnopisy są, czy ich już nie ma. W każdym razie za moich czasów, za czasów dzieciaka były brudnopisy, a ja sobie teraz ten przepis przepiszę do mojego zeszytu. Przepiśnik, na pewno kojarzycie te zeszyty z Biedronki. Ten zeszyt jest fenomenalny. Nie mogę się pochwalić niestety, że wszystkie przepisy już mam tutaj przepisane, ale staram się co jakiś czas usiąść i chociaż kilka przepisów przepisać. Na pewno obfity posiłek. Pierwszy przepis, który wrzucę, to będzie pasztet z dyni. Jeżeli chodzi o ten zeszyt, słuchajcie, jest fenomenalny, polecam Wam serdecznie, jest przepięknie wydany. Oprócz tego, że tutaj są różne podziałki, to są przepisy na chlebuś, na sałatkę z kurczaka i mango, domowy majonez, zupa cebulowa, o nie, akurat nie mój smak, krewetki z czosnkiem, coraz lepiej, też nie lubię czosnku, no ale właśnie czosnek można zawsze pominąć. Słuchajcie, no naprawdę rewelacja, pokażę Wam. Zobaczcie, tarta z jabłkami w kształcie róż, no coś pięknego, naprawdę świetny zeszyt i uważam, że każda gospodyni powinna taki zeszyt mieć. Ja mam zeszyt, który ma już naprawdę dość dużo lat, A4, ale już jest coraz cieńszy, bo wyrwałam z niego kartki, oczywiście dbam o niego, ale jednak taki przepiękny zeszyt to jest podstawa. Także ja mam nadzieję, że niedługo wszystkie moje przepisy wylądują w tym zeszycie i jak macie tylko dostęp i spotkacie w Biedronce, to pamiętajcie, że nieperfekcyjna pani domu ten zeszyt poleca, naprawdę świetny. Chociaż przypuszczam, dajcie mi znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawa, dajcie mi znać w komentarzach, czy macie zeszyt z przepisami, a w tym zeszycie pojedyncze kartki. Jestem bardzo ciekawa, czy wy tak macie. Ja tak nie mam, ale znam osoby, które tak mają. Także dajcie mi znać w komentarzach. Zobaczymy, ile osób ma nieład w zeszycie z przepisami. A teraz Agi siedzi tak. Zgadnijcie, co robi.
Myśli, co kupić na Black Friday.
Nie, nie myśli, co kupić na Black Friday. Myśli, co wam wrzucić w kolejnym odcinku Magii Sprzątania. I powiem wam, że filmów, pomysłów, może tak, pomysłów mam dużo, tylko który wybrać, który następny, gdzie wracamy i nie wiem.
Albo coś nowego.
Albo coś nowego. Mam też jeszcze kilka fajnych filmów w zanadrzu. No, może nie wiem, czy to mogę podpiąć pod magię sprzątania. No, zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Ale mam też w planie kolejne fajne filmy, ale no nie na razie, bo wszystkiego nie ogarnę.
Oddaję aparat operatorowi, ja się biorę za rozpisywanie kolejnych odcinków, bo wszystkie odcinki, które miałam rozpisane, wszystko już nagrałam, nie mam nic. Mam tylko zaplanowane, jaki odcinek będzie, ale nie jest rozpisane, muszę sobie wszystko rozpisać, bo tak mi jest najłatwiej, bo mówiłam Wam już wielokrotnie, że Magia Sprzątania to są filmy bardzo pracochłonne i wolę mieć wszystko rozpisane niż później o czymś zapomnieć. Tak jak na przykład z operatorem zapomnieliśmy raz dograć, nie miałam zapisane i nie nagraliśmy przebitki bokserek, jak składam do szuflady i musieliśmy dogrywać dzień później, albo w ten sam wieczór rozkładaliśmy jeszcze raz lampy. Już nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że dogrywaliśmy, bo akurat nie było zapisane, że przebitkę tego musimy nagrać. Także dzisiaj intensywny wieczór przy rozpisywaniu filmów stacjonarnych, bo te filmy chcę nagrać na tym weekendzie. A słuchajcie, jutro ostatni dzień pracy, a w sobotę ruszam z pełną parą i nagrywam inne filmy niż vlogi. Buziaki, pa!